To nie może być przypadek. Zdecydowanie też nim nie jest. Od poprzedniego odcinka nawet nie chce mi się tłumaczyć, ile tu się zmieniło. Szkoda, że nie nagrywałam odcinków z tego, ale były live'y, na które was serdecznie zapraszam, więc zostawcie sobie dzwoneczek przy subskrypcji, <laughs> bo wtedy będziecie na bieżąco i na mojego Discorda możecie wbić, tam też za każdym razem jak live'a prowadzę, informuję. Zmieniło się bardzo dużo. Dlaczego? Oto jest pytanie. Może żeby wam troszkę rozjaśnić, o co chodzi z żyrandolami. Co jest z nimi nie tak? Chciałam się tepnąć, ale oczywiście podczas tego, co się działo, już zdążyłam zostać zabita miliony razy i pałeczki mi poszły, i mi poszły anielskie itemy, i szalkery. Przejdę się teraz. Nie byłam jeszcze w tej bazie, w której nagrywałam właśnie ten ostatni odcinek. Ona była dokończona, ja tam zbudowałam piękny żyrandol. Znajdę foto, wrzucę wam tutaj, dlatego że z tego co wiem, on już został dawno rozwalony. Dzień po tym, jak go zbudowałam. Dlatego ja specjalnie nie szłam tam ani na live'ach, ani sama nie szłam, bo chciałam zobaczyć, jak ta baza teraz wygląda z wami na odcinku. Tylko że widzę, że mam troszeczkę do przybrnięcia, więc naprawię sobie w sumie elytrę chyba. No, elytrę sobie naprawię i polecę i zobaczymy razem. Wiecie co, ja trochę się obawiam, dlatego że tam ci znajomi z bazy, oni wracali do tej bazy, zostali zabici. Tam jakichś nederytowych typów, czy jeden złapał i zabił, pozabijał po prostu, więc co ma być, to będzie, ja chcę ją zobaczyć. <laughs> Nie mam jak naprawić teraz elitry, dlatego że nie mam żadnych potworów, a eksperki też jeszcze póki co. Znaczy gdzieś tam niedaleko w sumie znalazłam. A mam mało użyć i szkoda mi, co nie boję się, że użyję całkiem. A nie mam niezniszczalności na niej, więc trzeba uważać, trzeba być ostrożnym. Naprawę całe szczęście udało mi się, bo... A właśnie, bo wy nie wiecie. Słuchajcie, bo ja tam szukałam naprawy u tamtych wieśniaków, nie? No to ja znalazłam tą naprawę i to było chwila. Ja skończyłam chyba odcinek nagrywać i zaczęłam się bawić i znalazłam normalnie naprawy. I ja mówię, no nie, fajnie, że akurat po odcinku, jak w odcinku chciałam znaleźć. No ale znalazłam tą naprawę, trochę kupiłam, trochę mi się udało, trochę połączyłam ze zbrojkami, z mieczami, z tymi i w ogóle, ale oczywiście później zginęłam <laughs> i nie mam nic. No, chociaż na Elkę sobie dałam. A jak to w ogóle się stało, że ktoś znalazł tą bazę? Było coś takiego, że Tą pierwszą. Ja wybudowałam ten żyrandol oczywiście, który każdy do mnie się drze. Poszłam po coś na spawna i oczywiście używa... Nie, to nie ja, przepraszam, to nie ja poszłam na spawna. Józek poszedł na spawna i użył tam pałki teleportującej. No i jakiś cheater sobie znalazł te kordy, nie? Zobaczył na tej pałce. Z tym cheaterem nie mieliśmy oko w oko do czynienia, nie? Tylko z jego kolegą. Tego co kojarzę. Myśleliśmy, że będzie git, aż w pewnym momencie wszyscy już zaczęli mówić, że te kordy wypłynęły, że bardzo dużo osób już je zna, że wszyscy chcą się wyprowadzić stamtąd. No i też tak się stało, że ludzie zaczęli się wyprowadzać powoli, ale bardzo dobrze, dlatego że po czasie została ona właśnie znaleziona i ktoś tam już zaczął zabijać moich znajomych, nie? Co wbijali tam, wbijają sobie, bo tam naprawdę było bardzo dużo osób. W pewnym momencie było coś koło 15 osób. To już właśnie było sporo i niektórzy już się powkurzali, że tak dużo osób ma. Ale ja mówiłam, że jak ktoś znajdzie, to ten. Że jak ktoś znajdzie... Ja mam Discorda, zapraszam na mojego Discorda. <laughs> No, pamiętajcie o łapeczce w górę i o subskrypcji. Mówiłam, że jak ktoś znajdzie już, to że będzie mógł sobie zamieszkać. No i kilka osób właśnie znalazło. Przez co ludzie już później nie chcieli mieć. Tu już ta wioska, weźcie, aż mnie na wspomnienia bierze normalnie. To ta wioska z tym wyciętym. No to w skrócie było tak, że po prostu dużo osób zaczęło się wyprowadzać i te osoby, które tam wracały, zostały zabijane przez kogoś. I ja jeszcze nie miałam czasu, nie że czasu, a nie odwagi, tylko po prostu chciałam na odcinku to sprawdzić. No i teraz właśnie lecimy sprawdzić, co dokładnie się z tą bazą stało. Ale no słyszałam, tak jak mi znajomi dokładali, że z mojego żyrandola zostało nic. I że ogólnie baza jest w fatalnym stanie. Więc mamy szczęście, że zdążyliśmy się wynieść stamtąd, nie? No szkoda tych wieśniaków, najbardziej szkoda tych wieśniaków. Też w kolejnych bazach też chyba mieliśmy wieśniaków, już nie pamiętam, ale do nich też pójdziemy. Widzę już te okolice, już z daleka poznaję. Zaraz tam wejdziemy, zobaczymy pierwszą reakcję. Co tu się podziało w ogóle? Tutaj jest wejście gdzieś. O. Ale czekajcie, czekajcie. No widzę, że tu... O, osiołek. A ja nie mam siodła jak zwykle. Tak mi się wydaje, że tu było wejście gdzieś. A jak? Ej, ktoś sobie ją chyba... A nie. Aha. Dobra.
<laughs> Z mojego żyrandola. Widzę, że ktoś TNT tu się bawił chyba, nie? Z mojego żyrandola tyle zostało. I to właśnie było w dzień po tym, jak zbudowałam ten żyrandol. Bo to jest bardzo ważne. Zobaczycie w kolejnych bazach. Tak o, tutaj widzę, że już fajnie też żaden wieśniak nie został. Wow, kury zostawili. Magazyn cały. No ładnie się bawił. Jednego nick mam. Nie wiem, czyje to łóżka, ale nikogo chyba przyjaznego. Ale co z tą wełną? Komu tak z tą wełną się? Co jest? Była jakaś tu ktoś sobie zrobił? Ja tego nie widziałam. Czyli macie obraz tego po prostu, co zostało po tamtej bazie, w której jeszcze był poprzedni odcinek i zapowiadało się tak fajnie i mówiłam, że mam nadzieję, że zostanie skończona, zanim nam znajdą. Szkoda, że ten żyrandol zepsuli, wiecie? Bo ty właśnie się śmialiśmy, że... Bo ostatnio jeszcze był i właśnie się śmialiśmy, że wszystko zostało zniszczone oprócz żyrandola. Jak tu w ogóle cały teren się zmienił. Ja dziękuję, co tu się podziało. Ciekawe, czy jest jeszcze... Bo ogólnie lecę naprawić Elkę, bo właśnie najbardziej co mi się podobało w tej bazie, to że wszystko było tak blisko. Że mieliśmy ekspiarki dwie i zombiaków, i pająków. Bez poszło. Ciekawe, czy działa ekspiara. Jak myślicie? Działa. Działa, słyszę. Są, całe szczęście. Naprawię sobie Elkę szybko i lecimy do kolejnej bazy z żyrandolem. Ej, ale to jest cud, że ekspiarka przeżyła, co nie? To, co się stało tam na górze. Słuchajcie, udało się naprawić tę elytrę i już się przeleciałam tutaj. I historia drugiej bazy. Już widzę, że ktoś ją całkiem odkrył, ale jeszcze niedawno ona była cała. I tak o, oni mi już zabronili całkowicie budować żyrandole. Ty, ona jest w całkiem ładnym stanie. Oj. Oni powiedzieli, że przez ten mój żyrandol ta baza została całkiem już, oho, ho, wiecie, zabronili mi budować żyrandole. Zabronili mi cokolwiek, no ale ja powiedziałam, jak to kolejna baza bez żyrandola nie ma tak. No i proszę, zbudowałam kolejny żyrandol, bardzo ładny, prawda? Naprawdę ten żyrandol mi się bardziej podobał niż tamten. Dziwię się, że ta baza jest naprawdę w ślicznym stanie i naprawdę jest bardzo ładnie jeszcze zachowana. Ja ją tu przyozdobiłam, tu był mój pokój. Łóżko wodzi. Ciekawe, czy jest jeszcze mój ochroniarz. Ej! Bo my tu mieliśmy przecież te... My tu mieliśmy wieśniaki, ale oni chyba zabili te wieśniaki. Halo, gdzie te wieśniaki były? Chyba, że tam jeden został, już nie pamiętam dokładnie, jak to było. Jednego chyba zostawili.
Tak, jeden został. No i słuchajcie, i to była taka historia, że my tu siedzieliśmy i zaprosiliśmy Karola do nas. I ona przyszła i ja patrzę, jest ktoś, nie? A gadamy sobie na Discordzie i nagle Hermesik z tego co kojarzę krzyczy, kto to jest to ja Pepe? Ja mówię, to nie... O co ci chodzi? Jakie to ja Pepe? I patrzę, tu Karola przyszła, a ja nie wiedziałam, że to Karola i myślałam, że to ten ja Pepe. I ja uderzyłam ją i mówię, Boziu, to tylko Karola, nie? A ten krzyczy, nie, to ja Pepe jest na górze, nie? I on nagle tutaj zszedł i on tutaj wziął spad, oni go wzięli obsydianem i zaczęli mu grozić. Że skąd znasz kord, on w ogóle był taki, że on dużo nie mówił na początku, nie? Ja mówię, słuchajcie, no spokojnie, przyszedł, znalazł naszą bazę, ma nasze kordy, nie róbcie mu nic. I ja mówię, spokojnie, nie róbcie mu nic. A oni się uparli i oni mówią, i tak się stąd wyprowadzamy i w ogóle ja mówię, no taka ładna baza, weźmy go, przyjmienimy, będzie wszystko w porządku. I się okazało, że my później, bo on zaczął straszyć, że jego koledzy Nede lecą na nas i w ogóle, żebyśmy uciekali, czy coś takiego. Ej, czy ja usłyszałam fajerwerkę? Nie wiem, dobra. Tu mieliśmy enchanting i w ogóle naprawdę bardzo ładnie tu zaczęliśmy robić. Bobas głównie tu to zbudował, ale ja pododawałam trochę elementów czerwonych i zielonych i wyszło po moniowemu, jak to powiedzieli. Widzę, że mojego ochroniarza już nie ma. Był tu, chodził ochroniarz. Dobra, żeby nie zgubić. I on powiedział, że ci Nede koledzy po nas lecą, no to my wszyscy wiecie. Dobra, lecimy, wychodzimy. Wychodzimy na górę, tam nas chyba szóstka czy siódemka, a na górze jakiś Kacper, też Nede. I on mówi, co was tu tyle? Pierwszy raz tyle osób widzę. My myśleliśmy, że to już ci koledzy tego, to ja Pepe, nie? A się okazało, że to jakiś random szedł po prostu i zobaczył, czy usłyszał, zobaczył nas. No i zabawna taka historia. No i oczywiście ta cała akcja była dzień po tym, jak zbudowałam ten żyrandol. Tu jeszcze jest piesek Manego. Ja bym go wzięła na smycz, ale nie da się. Tu też już było sporo osób, dużo osób już było. No ale właśnie. Ten żyrandol. I oni powiedzieli, że już koniec, kompletnie mam całkowity zakaz, bo już po poprzednim żyrandorze miałam zakaz budowania żyrandoli. Ja mówię, no dobra, serio, co z nimi jest nie tak. Ale patrzcie, jaka ta baza jest odkryta i w ogóle, a jest cały czas w całkiem niezłym stanie. I tak ktoś chce kordy, to mogę podać. No i my wtedy już uciekliśmy z tej bazy. Ja tam kilka dni się wkurzyłam, nie grałam, pooddawałam też rzeczy swoje. I mówię, znajdę sobie własną bazę, będę sama, ale wiecie, jak sama, bo to tak trochę nudno. I zdecydowałam, że się wprowadzę do nich. Oni mieli jeszcze jedną bazę, w której żyrandola nie zdążyłam wybudować, ale się z niej wyprowadziliśmy, dlatego że Nawet nie wiem, nie pamiętam, dlaczego się z niej wyprowadziliśmy, ale teraz lecę do bazy, gdzie już zdążyłam wybudować kolejny żyrandol. Tym razem oni uciekli naprawdę bardzo daleko od tych kordów. To mieliśmy bazę, te dwie bazy poprzednie, chociaż te dwie bazy poprzednie też były fest od siebie oddalone. Jesteśmy coraz bliżej trzeciej bazy i mam do was pytanie, czy wy byście chcieli coś takiego, bo ja bardzo dużo na live'ach robię i wiem, że dużo osób nie może być na live'ach, nie zgadzamy się z czasem czy coś takiego. Czy chcielibyście, żebym robiła odcinki, bo też głupio tak, że wrzucam odcinki, gdzie się działo mega dużo i nie mam jak tego wszystkiego wytłumaczyć w te 15 minut. Czy chcielibyście, żebym z live'ów robiła nie zapisy, ale żebym je montowała w odcinki? Możecie dać w komentarzach znać. I zawitaliśmy w kolejnej bazie. To już nie trzecia, bo wcześniej było ich więcej, ale przedostatnia. <laughs> I jaka jest historia z tą bazą? Z tą bazą jest taka historia, że my tutaj tak na szybko się wprowadziliśmy. Przedtem jeszcze były chyba dwie bazy. Oni mieli jedną osobną, później do jednej ja chyba wbiłam. Oczywiście od razu nie buduj żyrandola. Ja mówię, no dobra, nie zbuduję. Tą bazę zaczęliśmy robić, ale ktoś dał znać, że na górze ktoś kogoś spotkał i chcieli go zaatakować czy coś takiego. A ja wczoraj zdecydowałam, że powiększę sufit i wybuduję <laughs> żyrandol. Tutaj dokładnie go nie widać, bo w ogóle ja myślałam, że ten żyrandol będzie niżej, ale jak się okazało, był bardzo wysoko. Go prawie nie widać i tutaj już zostało zniszczone dużo, bo ja jak budowałam ten żyrandol, miało być wejście przez ten żyrandol, ale się okazało właśnie, że jest za wysoko, że nie pasuje tu i nie dokończyłam go nawet. Nie zdążyłam nawet dokończyć, a została już pokazana taka wiadomość, taka, tutaj wam stawiam screena. I co ja na to mogę poradzić? W tej bazie na szczęście za wiele nie mieliśmy, bo dopiero zwierzaczki dodawaliśmy, villagerów nie mieliśmy. Się dziwię, że jeszcze trzymają mnie w najnowszej bazie. No i powiedzcie mi, co o tym wszystkim sądzicie? Czy to jest prawda? Czy klątwa żyrandola istnieje? Czy jednak ryzykować i ozdabiać kolejną bazę? No bo naprawdę te żyrandole są bardzo ładne jako ozdoba. Ten ostatni nie wyszedł, bo nie zdążyłam, ale to nie zmienia faktu, że dodają klimatu. Bardzo dużo, bardzo dużo osób z Was chciałoby wspólną bazę i wymyśliłam takie coś, że wybudujemy wspólną bazę z widzami po prostu, dlatego na moim Discordzie zrobię kanał osobny do tego i po prostu zrobię jakąś rekrutację, jeszcze dokładnie nie mam pomysłu, ale zapraszam Was na Discorda, tam na pewno będę dawała dużo więcej informacji na ten temat. Na ten moment nasza baza Wygląda tak. Tworzyliśmy ją niedawno. Dopiero się wprowadzamy tak naprawdę. Tutaj magazynik mamy. Mamy jakąś plantację, zwierzątka zbieramy. Mamy już owce, mamy krowę jedną, mamy kurczaki, mieliśmy lisa, ale wszystkie kury pozabijał. Zakaz żyrandoli. Tu jest zakaz wstępu. Pokażę wam. Tu jest zakaz wstępu, dlatego że nie kocham Moni S, nieprawda, czyli jednak kochają. Ale to nie jest, to jest mało ważne. Tu nic nie widzieliśmy, nie? Tu ma pokój zdechniesz, aka rozwalić, aka Mercy, aka no, z manem. A tutaj było moje łóżko, tylko ktoś się zniszczył. No i póki co, budujemy się powoli, szykujemy. Myślę, że ta baza ma szansę trochę przetrwać. Aczkolwiek mam do was bardzo ważne pytanie. Jakiego koloru żyrandol będzie tutaj pasował? Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji, o wbijaniu na serwer Discorda. Będziemy robić tą rekrutację, jeszcze zobaczymy co i jak. Dziękuję ślicznie wszystkim za oglądanie. Do następnego.